Witajcie kochani, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter, a to wstęp do czytań rocznych. Nagrywam go mm, mając już za sobą czytania dla kilku znaków i kilka czytań rocznych, prywatnych. I to, co mogę powiedzieć, to będzie to dla większości z nas rok zmian. Ten mijający rok był o tak, zupełnie inny niż wszystkie. Inny niż cokolwiek, co widzieliśmy do tej pory. Nadchodzący niespecjalnie da nam wytchnienie w tej materii. Raczej będzie kontynuacją tych zmian zapoczątkowanych przez rok dwa tysiące dwudziesty. Może nawet nie tyle kontynuacją, co echem. Tak jak po wielkim tąpnięciu rozlega się echo, które do nas wraca. Oczywiście skala tych zmian dla każdego z Was będzie inna. W innej dziedzinie się ona objawi. No, niestety, nie da się zrobić precyzyjnego czytania dla całego internetu. Pamiętajcie, pamiętajcie zawsze o tym, że karty to nie jest wyrocznia. Karty to wskazówka. Od Was zależy, czy i jak ją wykorzystacie, bo tylko od Was zależy Wasze życie. Chcę Wam wszystkim podziękować za ten mijający rok, za to, że tu jesteście, jak również złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne i noworoczne. Życzę nam wszystkim, żeby te zmiany w nas i wokół nas były zawsze tylko na lepsze. Żebyśmy dali radę za tymi zmianami nadążać. Życzę nam wszystkim zachowania wewnętrznego spokoju w tym galopującym świecie i dużo miłości. I odnajdywania swoich celów i wytrwałości w dążeniu do nich. Dbajcie o siebie, nie zapominajcie o innych. Całuję Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia. Drogi Skorpiony, witajcie w czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak będzie się kształtować sytuacja? Wy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Główne hasło, główne motto.
Lojalność, czyli kto jest waszym prawdziwym przyjacielem? Na kogo możecie liczyć? Czy osoby, które zapewniają, że możecie na nie liczyć? Istotnie pędzą z pomocą, kiedy jej potrzebujecie. Być może rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie niósł dla Was okazję do sprawdzania tego. Mam nadzieję, że nie w jakichś dramatycznych okolicznościach. Ale tak, ten, kto na Waszą lojalność zasłuży, będzie ją miał. Zawsze. Ale ci, którzy nie odpłacą się tym samym, niestety, ale z Waszego życia będą znikać. W sensie takim, że ich będziecie stamtąd wycinać. Dobra. Dla skorpionków na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co odchodzi? Szóstka kielichów. Co przychodzi? Dwójka kielichów. Co jest wyzwaniem? Dziesiątka mieczy. Co jest szansą? Co Wam będzie pomagało? Szóstka buław. Wynik, kochani. Jaki wynik? Królowa buław. Królowa buław dumna i z brodą podniesioną. I kolejny raz dla kolejnego znaku. Trójka buław. Trójka buław jako tło czytania. Czekanie na ten właściwy moment. Czekanie na, na to, co przyniesie ten nadpływający tu w tle statek. Co przywiezie? Informacje, mapy nieznanych lądów, coś nowego. Dla skorpionów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy Co dla Was w miłości? Rycerz mieczy. Sprawy zawodowe, finansowe. As buław. Wasze otoczenie. Ósemka monet. Pierwszy kwartał, styczeń, luty, marzec. Trójka monet. Drugi kwartał, kwiecień, maj, czerwiec. Piątka buław. Trzeci kwartał, lipiec, sierpień, wrzesień. Szóstka mieczy. I końcówka roku, dziesiąty październik. Październik, listopad, grudzień. Rydwan. No, tu dla Was też u któregoś znaku tak to wyglądało, jak, yy, jak ostatni zakręt przed prostą wreszcie. I dla Was, i dla Was również. Yy, po pierwsze, Wy pokazujący się w karcie lojalności, czyli lojalności wobec innych, ale też wymagania lojalności wobec tych, który, których, którzy ją Wam deklarowali. I Wy wiecie, co zrobić z tymi, którzy jej nie dochowali. Co zostawiacie za sobą? Szóstkę pucharów, czyli takie zatapianie się w rozmyślaniu o przeszłości, jak to kiedyś było dobrze, a teraz to nie jest. Yy, takie nadmierne życie w przeszłości wręcz. Poszukiwanie tam szczęścia zamiast chwili, chwili obecnej. Wczoraj minęło. Możesz w te czasy minione udać się po to, żeby przywróciły ci troszkę sił, żeby oderwać myśli od problemów dnia codziennego, ale życie w tym. Nie. Żyj tu, dzisiaj. Nie pięć lat temu, dziesięć lat temu, czy nawet rok temu. Dziś żyj. To, co przychodzi dla, yy, dla skorpionów yy, samotnych, no zdecydowanie jest to możliwość poznania kogoś. Skorpiony w związkach z kolei, te związki będą kwitły, niewątpliwie. Yy, Karta dwójki pucharów, oprócz tego, że jest kartą takich naprawdę związków idealnych, gdzie jest ta, ta idealna wymiana, tak, to co daje, to i tyle co daje, to i dostaje. Yy, gdzie jest porówno, gdzie nikt się dla nikogo nie musi poświęcać, a jeśli nawet się poświęca, to ta druga strona odpłaca równym poświęceniem, tak? To jest ta lojalność. Karta dwójki pucharów, oprócz tego, że oznacza te związki romantyczne, ogólnie oznacza też związki międzyludzkie. Yy, oznacza tą właśnie równą wymianę też, też i w relacjach przyjacielskich, koleżeńskich. Także musi być porówno. Ja daję tobie, a ty mi. I inaczej to nie działa. Wasze wyzwanie na ten rok, to z czym będziecie się borykać. Karta dziesiątki mieczy. No łatwo nie będzie. Tylko pytanie brzmi, czy na pewno ten każdy z tych mieczy, który tu w ciebie wbito, to jest na pewno koniec świata? Czy przypadkiem tego dziesiątego miecza, tak, bo mamy dziewiątkę mieczy, która mówi o zamartwianiu się i dziesiątkę mieczy, która mówi o tym, że ktoś już jest dobity. Czy przypadkiem tego dziesiątego miecza nie wbiłeś sobie sam, sama swoim zamartwianiem, swoim budowaniem czarnych scenariuszy? To jest twoje wyzwanie, żebyś oprócz tej dziesiątki mieczy, tych wszystkich niepowodzeń i zmartwień, jakie staną ci na drodze, żebyś nie uznawał ich za koniec świata, bo tyle już tych końców świata przeżyłeś i przeżyłaś, że naprawdę więcej by chyba być nie mogło, a zobacz, świat się dalej turla i nie zatrzymał się nawet na chwilę. I ty też żyjesz i masz się lepiej lub gorzej, ale zawsze jakoś. Tak? Niepowodzenia zdarzają się każdemu. I niepowodzenia to nie jest koniec świata. Tym bardziej, że twoja szansa to wiara w swoje siły. Masz siły do tego, żeby zwyciężać. Masz siły, żeby nad tymi, którzy tutaj ci te noże w plecy chcą wbijać, Stanąć nad nimi i unieść w górę swój wieniec triumfalny. Podnieść głowę wysoko, jako królowa buław. Jako ta, która robi pstryk i się dzieje. Nie ma takiej rzeczy, która by was mogła złamać. Nie ma. Pamiętajcie o tym. To będzie ważne. Ważne, żeby o tym pamiętać. Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby was złamać. I wy sobie też nie dokładajcie ze swojej strony. Dobrze? Bardzo was proszę. Dobrze. I przechodzimy dalej. W miłości. W miłości rycerz mieczy, e, który ogólnie romantyczny nie jest. E, rycerz mieczy może być osobą młodą, młody mężczyzna, e, może to być osoba ze znaku powietrznego, czyli bliźnięta, waga lub wodnik. E, tak od takiej dość ułańskiej fantazji, e, lubiący jak coś się dzieje i żeby się działo szybko, ale też niespecjalnie stały. To raz. E, karta ta dla relacji i dla miłości. No, może oznaczać tak, że oprócz tego, że osobę, osobnika jakiegoś bardzo konkretnego, może oznaczać również, że tutaj sprawy będą, będą działy się szybko i będą no, zaliczać nagłe zmiany kierunku. Dołóżmy sobie tu. No właśnie. I mamy dwóch rycerzy. Rycerz mieczy. Ten, który zasuwa jak szalony. Leci, w ogóle nie patrzy. I rycerz monet. Ten, który albo idzie powoli, albo wręcz stoi, jako jedyny z rycerzy w tarocie. Ten, który czasem wkurza swoją powolnością, ale ten, który, na którego lojalność zawsze możesz liczyć. To jest wariat, który leci. Ale to jest ktoś, który jest zawsze. To jest przyjaciel. Taki, który zawsze będzie z tobą. I teraz tak. Czy są to dwie osoby? Czy jest to sytuacja, w której ściera się pęd i spowolnienie? Może nawet nie tyle ściera, co splata.
Czy jest to, może to być sytuacja, w której w związku jedna osoba jest takim narwańcem, a druga, a druga hamuje. A druga jest hamulcowym, który mówi: nie, nie, poczekaj, to trzeba przemyśleć, to trzeba przekalkulować, co z tego wyniknie, czy to będzie dobrze. W każdym bądź razie e, mamy tu element powietrza i element ziemi, które są, które się wzajemnie uzupełniają. Tak? To, co na górze i to, co na dole. Dobra, jeszcze, jeszcze jedną dołożymy. No jeszcze, no nie, nie mogę, muszę, jeszcze jedną. Dla skorpionów. Relacje dwa tysiące dwudziesty pierwszy. <laughs> No i mamy jeszcze ogień do tego. Kochani, no, jeżeli relacje, to będą one oparte raz, że na przyjaźni, a dwa na tym, że coś się będzie działo. Że w tych relacjach e, może szumieć i huczeć, ale ogólnie, ogólnie jest, jest tam podbudowa. Tak? Jest wspólny grunt. I teraz wy na tym gruncie fruniecie w powietrze. Nie ma tu takich kart stricte romansowych. Natomiast cały czas mam przed oczami to. Tą dwójkę kielichów. Niemniej, wiecie, tutaj widzę to jako nawet nie tyle równowagę i ten balans tutaj wielki, ale jak uzupełnianie się przeciwieństw. Uzupełnianie się przeciwieństw. I to jest tak, w związkach tak, jest to dobre. Sprawy zawodowe i finansowe. As buław. Nowe idee, nowe plany, nowe inwestycje. I ogólnie dobrze. Bardzo dobrze. Zadowoleni jesteście. Nowe pomysły. Mnóstwo nowych pomysłów. Praca kreatywna, praca, gdzie, gdzie się tworzy, gdzie się wykazuje inwencją, gdzie się wykazuje e, pomysłami, a może pomysł na zmianę pracy. Tutaj na pewno coś się dzieje. To mm, asy są zawsze potencjałem na nowe, na coś nowego. Coś nowego, co się dla Was otwiera, Wy możecie ten potencjał wykorzystać z pożytkiem dla siebie.
Otoczenie. Ósemka monet. I teraz pytanie brzmi, czy to wasze otoczenie takie zapracowane, czy jest to wasze otoczenie, z którym łączy was, łączą was głównie sprawy zawodowe, czy to wy jesteście tak zarobieni, że do swojego otoczenia wykręceni plecami? A tu z otoczenia do was płynie miłość. I wy się otoczeniem waszym niespecjalnie przejmujecie, ale otoczenie ma was tu na oku. Ale tylko ma na oku, bo działania to tak póki co to tak sobie. Dobra, ale wracajmy do Was. Początek roku. Mamy trójkę pucharów, tfu, trójkę, trójkę monet, która mówi o kunszcie, o perfekcji w tym, co się robi, o mistrzostwie. Mówi o uznaniu Waszych umiejętności przez otoczenie. Mówi o, też o kontraktach, o zleceniach. Ale Wam to te pochwalne peany ze strony otoczenia tak ogólnie. Mhm, no dobrze. W sumie to wiem. Bo wy wiecie, że jesteście dobrzy. Was to nie interesuje. Nie interesuje was to, żeby was ktoś głaskał. Tak, to jest miłe. Owszem. Ale to, że was ktoś pogłaszcze, nie wyznacza waszej jakości. Wasza, waszą jakość, wasza jakość waszych działań, ich waga bierze się z wnętrza. Bierze się z waszego przeświadczenia. Ja jestem dobra, nikt mi nie musi o tym zapewniać. Drugi kwartał, czyli wiosna. Wiosna pod znakiem jakiegoś, jakichś przepychanek, jakichś konfliktów, jakiegoś ścigania się o to, kto lepszy, kto wyżej, kto dalej, kto szybciej. Śmierć i odrodzenie, kochani. I teraz tak, w, w sytuacji jakiegoś konfliktu, w sytuacji jakiegoś zamieszania, w was następuje jakiś przełom. To jest śmierć i odrodzenie. Coś, co było niepotrzebne, co jest już niepotrzebne, umiera, odpada, aby mogło narodzić się nowe, lepsze.
No tak, a wy znów tą przeszłość. Szóstkę pucharów tutaj mamy, czyli, czyli to... E, no nie, temu co jest zamknięte, dajcie odejść. Bo tak wieki będziecie powtarzać ten cykl. A ten cykl ma się, ma się zakończyć przeobrażeniem do nowej, lepszej formy, a nie powtarzaniem ciągle tego samego starego. Pamiętajcie o tym. To bierzcie lekcje i wykorzystujcie je. Trzeci kwartał. Szóstka mieczy. Szóstka mieczy, czyli lądowanie na spokojnym brzegu. Tak, ze sztormu na morzu przypływamy na suchy brzeg. Spokojny, troszkę potargani, z walizeczką swoich doświadczeń. Tak, trójka buław. I tu chyba następuje to ostateczne odcięcie się od tej przeszłości. Bo tu chyba jeszcze coś tu was jeszcze musi puknąć w łóżko, żebyście już w końcu zobaczyli jakąś możliwość. Bo to jest nadchodząca możliwość. Tutaj nadchodzi możliwość. W trójce buław jest zawsze możliwość. Rok kończy karta rydwanu. Czyli tak. Tutaj mamy przybicie do spokojnego brzegu, przegrupowanie i oczekiwanie na nowe informacje, na szanse, na szanse, które będzie można wykorzystać. I ta szansa przychodzi. I ruszacie w nią z kopyta i galopem. Mhm. Z kopyta, galopem i z takim, i z podejściem raczej chłodnym i szorstkim. Macie plan i wizję na to, jak ją realizować. I tyle. I nic nie jest w stanie wam stanąć na przeszkodzie, oprócz was samych, ponieważ te dwa konie symbolizują te dwie strony w nas. Tą rozważną i romantyczną, która jest w każdym z nas. A rzecz jest w tym, aby nie było tak, że rozważna w prawo, a romantyczna w lewo, bądź na odwrót, tylko tak, że i rozważna, i romantyczna Działają wspólnie, żadna nie przeważając, dla waszego dobra. Wiozą was ku zwycięstwu. Ponieważ rydwan to jest też zwycięstwo. Rydwan to jest triumfalny pochód. Kochani, życzę wam spektakularnych zwycięstw. Żeby ten rydwan wiózł was do zwycięstwa. Żebyście mogli wznieść rękę z tym wieńcem triumfalnym, z tym wieńcem laurowym, żebyście mogli dumnie, z brodą uniesioną patrzeć w przyszłość. Życzę wam, żeby w waszych związkach panowała ta piękna równowaga tutaj, ta piękna wymiana i harmonia. Życzę wam, żeby dookoła was byli tylko ludzie lojalni. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.